Hmm, kto tam puka? Już biegnę otworzyć. Witam, witam. Tu są pieniądze. Oto twoje zamówienie. Och, jakie ciężkie pudło. Co tam masz, sąsiadko? Zobaczmy. Aha, tu jest wszystko, co pozwoli mi stworzyć moje wymarzone łóżko. Wow, ile tu drewna! Szybko położę to na podłodze. Co ona tam kombinuje? Ojej, zanurkowała w tym pudle. Świetnie, to będzie moja barierka. Jaka ogromna. Super, prawie wszystko wyjęłam. No i oczywiście narzędzia. Oj, to bolało. Dobra, odstawię to pudło, przeszkadza mi. Co ona teraz robi? I architekt Mary bierze się do roboty. Okej, postawimy tak, a to tak. No całkiem nieźle. Już niedługo będzie bardzo ładnie. Jestem urodzonym budowlańcem. Piętrowe łóżko. Zawsze chciałam takie mieć. Ekstra. Teraz jej łóżko jest fajniejsze niż moje. Ale nie szkodzi, mam pomysł. Kupić, a teraz czekamy na kuriera. Oto i on. Witajcie, to dla was. Dziękujemy. Szybko wnieście to do środka. Gotowe. Wow, to jest piękne. A co myślałaś? Łóżko zamontowane, jeszcze trochę ozdób. Dodamy też światełka. I jakieś fotki, żeby kącik był jeszcze bardziej przytulny. No to co, włączamy? Wyszło świetnie. Wow. Aż ci kopara opadła, co sąsiadeczko? To kto teraz ma najfajniejsze łóżko?
Hmm.
Auć, to bolało. Co tam robi moja sąsiadka? Nie podglądaj. Hmm, co by tu wymyślić? Wiem. Muszę udekorować swój kącik wszystkim, co znajdę. Na przykład te zasłony są całkiem niezłe. O, i ten obrus też mi się przyda. Mimo że nie mam zbyt wiele kasy, to główka pracuje. Świetnie, wygląda super. Tak samo dobrze jak u Jennifer.
Aj! Mary, co ty tu rozrzucasz? Ojej, skąd masz takie fajne zasłonki? Teraz obrus pójdzie w ruch. Zrobię z niego świetny hamak. Wow, jest taki wygodny. Tak miło się w nim odpoczywa. Cześć, sąsiadko, jak leci? Jakoś tu nudno. Mam pomysł. Zaraz coś zamówię. Mary pęknie z zazdrości. Już biegnę. Dzień dobry, twoje zamówienie. Zainstaluj to tutaj, proszę. Robi się. Wszystko gotowe. Oto twoja zapłata. Dziękuję. Do widzenia. No hej, zapraszam wszystkich na imprezę do mojego pokoju. Cześć dziewczyny. Zobaczcie, jaki mam fajny domek. Jest rewelacyjny, Jennifer. I super przytulny. Urządzamy prywatną imprezę, nikt więcej nie może wejść. Czas zacząć zabawę. O, mam świetny pomysł. Do dzieła. Dobra, obrus. Teraz naczynia. I moi dobrzy, wierni przyjaciele. Co knuje moja współlokatorka? Podkręćmy muzykę. A, co się dzieje? Co ty na to, Mary? Podoba ci się? Koniec tego dobrego, popamiętasz mnie. Ochrona? Tak, chcę złożyć skargę na głośne hałasy w moim pokoju. O, to do mnie. Dzień dobry. W czym problem? Chodź ze mną, pokażę ci. Tu są. To one hałasują.
Okay.
Zaraz się tym zajmę.
Hmm.
Co tu się dzieje? Kim jesteś? Są skargi na wasze głośne zachowanie. Chyba wiem, jak rozwiązać ten problem. Proszę bardzo. W takim razie jestem skłonny przymknąć oko. Do widzenia. Ej, co to ma być? Mam kolejny pomysł. Zrobię swoją imprezę. Co ja tu mam? Fajny świecący globus. A teraz z tych krążków zrobimy coś ciekawego. Jennifer padnie z wrażenia. Świetnie. A teraz bierzemy i przyklejamy kawałki płyt C D do globusa.
Wow, super! Wspaniała kula dyskotekowa gotowa. Teraz imprezowy klimat będzie panował tu już na zawsze. A z reszty dysków zrobię dekorację na ścianę.
Mhm.
Super, mój pokój błyszczy. Teraz czas włączyć jakąś muzykę. I to na maksa. Co za impreza! Co tam się dzieje?
Hmm. Oh my.
O, patrz, u Mary też jest fajnie. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Cześć! Chcemy się z tobą zabawić. Co by tu jeszcze wymyślić?
Oh.
Wiem, mam fajne pudełko z żarówkami.
Hmm.
Są niesamowite. A teraz będę potrzebowała kabla. I proszę, łańcuch świetlny gotowy. Muszę go tylko powiesić.
What?
Co ona tam wymyśliła? Jak przytulnie! Uwielbiam swój pokoik. Dobra. Trzymaj się, Mary. Proszę wejść szybko.
Okay.
Musimy sprawić, żeby to miejsce nabrało blasku. Tak, tak, dokładnie to, co trzeba. Wszystko działa.
Oh, thank you.
Tu są pieniądze. Dziękuję. Jak fajnie. Lepiej niż u ciebie, co? Ojej, co się dzieje? A, to pożar! Mamy tu przecież gaśnicę. Zaraz opanujemy sytuację. Nie bój się. Wszystko jest pod kontrolą. Gotowe.
No!
Ale moje łóżko jest zniszczone. Przykro mi, Jennifer, ale zawsze możesz zamieszkać w moim domku. Dobra, chodźmy do ciebie. Moje miejsce też jest fajne, co? Tak, bardzo tu ładnie. Trzymaj, poznaj moich pluszowych przyjaciół. Co my tu mamy? Podnieśmy razem pokrywki. Hurra, to Hubba Bubba. Pyszna, słodka, niebieska, tak jak lubię. A ja mam okropnego lizaka z jakimś paskudnym owadem w środku. Masakra, obrzydliwe. Wcale nie chcę tego jeść. Czy muszę lizać to paskudztwo? Niestety musisz. Okej, spróbuję.
Ej, smakuje całkiem nieźle. Ale niespodzianka. Jaki pyszny lizak. Jestem zachwycona. Cieszę się, że masz coś dobrego. I zabieram się za moją gumę. Na pewno jest pyszna. Taka niebieska, słodka i niewiarygodnie długa. Uwielbiam hubę bubę. A niebieska jest najfajniejsza, pycha. Chyba coś poszło nie tak. Karaluch! O nie, mam go na języku! Jaka pyszna, piękna guma, co za rozkosz. A teraz czas na balona. Fu, jakie to obrzydliwe! Ej, zobacz, co się dzieje. Tam jest prawdziwy, wielki, żywy karaluch. O matko, co robić? O, mam nadzieję, że odleciał. Nie, jest na moim nosie. To straszne. Ale ubaw. Sprawdzamy? Mam tu jadalny papier i słodki żel. Mam taki sam zestaw jak ty, super! Tylko że niebieski. To jest naprawdę dobre. Uwielbiam niebieski żel. O, tak, jest pyszny. Ja też spróbowałam. Jest nieziemski. Rewelacja. Mmm.
Yummy.
O, jakie fajne kartki. Co by tu z nimi zrobić? Ja narysuję na swojej uroczą buźkę. Będzie miała oczy, uszy, no i uśmiech. O, jaki słodziak! Zaraz go zjem. Tylko najpierw muszę go złożyć. Jak cudownie chrupie ten papier z cukru. I naprawdę dobrze komponuje się z niebieskim żelem. O tak, jest niesamowicie pyszny. Myślisz, że warto spróbować? Mam pomysł. Złożę teraz ten papier i pokażę ci coś. Umiem robić origami nie tylko ze zwykłego papieru, ale także z jadalnego. Jestem w tym naprawdę dobra. Wiesz, co zrobię? Spójrz, to będzie samolot, który zabiera mnie nad morze. Wow, lecę na Madagaskar. I hop!
What?
Ej, co się dzieje? Przestań, przestań! Ale zabawa! Skończył mi się papier. Ale mam jeszcze twój. Ej, zostaw to! Zobacz, co wymyśliłam. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Co ty na to? Wchodzisz do gry? Postawię krzyżyk. O!
Okay.
To naprawdę fajny pomysł. Postawię tutaj moje niebieskie, słodkie kółko. A ja krzyżyk tutaj. A ja kółko tu. A ja krzyżyk tu.
A ja kółeczko tutaj. A ja krzyżyk tutaj. I kolejne. Proszę, wygrałam! Niebieski jest the best. Super, cieszę się twoim szczęściem. Co zamierzasz teraz zrobić? Oczywiście, że to zjem. Podzielisz się ze mną? A jakie to jest dobre. Dobra, ja pierwsza. Nie, pozwól, że ja. O wow, co ja dostałam? Jaki niesamowity zestaw. Zaraz to otworzę. To są te kwaśne gumy rozpuszczalne. Muszę je zjeść. Są odjazdowe. Mmm. Poleję je żelem. Super smaczne i kwaśne. Ojej, moja twarz. Zrobię sobie kanapkę. Wezmę kawałek gumy rozpuszczalnej. Posmaruję żelem. Kolejny kawałek gumy. I tak dalej. Wow! Ta kwaśna piramida jest niesamowita. No i na koniec narysuję uśmiechniętą buźkę. Podoba mi się. Próbujemy. Masakra! Jakie to jest kwaśne! Obrzydliwe i przepyszne jednocześnie. A ja? Ja dostałam super pałeczkę Star Wars. Otwieramy. O, tak. Jest pyszna, uwielbiam słodycze. Ja też taką chcę. Zaraz cię urządzę, przyszła mi do głowy jedna zabawna rzecz. Jedz, jedz. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Mmm, jakie dobre. Ojej, co się dzieje? Jakie kwaśne. Ble. Zrobiłam ci kawał. Co dalej? O, to żelkowe oko. Uwielbiam je, jest naprawdę ładne. Ale zamierzam zanurzyć je w tym strzelającym proszku. Tak będzie jeszcze ciekawiej. Pyszny żelek i słodki proszek to najlepsze połączenie ever. I zaraz to wyląduje w moich ustach. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne. Nie można się wręcz oderwać. Mm, no co za pyszności. Został mi jeszcze niebieski napój. Wypiję go do samego dna. No i pusto. Ech, to wyglądało tak apetycznie. Też bym takie chciała. Zobaczmy, co ty masz. O, jakieś różowe kulki. Co to jest? Ciekawe, czy są smaczne. Muszę spróbować. Okej. No, są całkiem dobre. Mam też specjalną różową słomkę do wciągania tych kulek. Och, to jest takie pyszne. A do tego piękne. Mmm, rewelacja.
Ojej, utknęło mi w gardle. Pomóż mi! Proszę, duszę się! Trzeba działać, uratuję cię, lepiej ci? Nie udało się? Więc zrobię to tak. O, dzięki wielkie. Jak się czujesz? Dzięki tobie już dobrze. Super. Zagrajmy w papier, kamień, nożyce. Dobra. Pokonałam cię. I pierwsza podniosłam pokrywkę. O, mam czupa czupsa. Uwielbiam go. Ale to nie wszystko, jest też niebieski proszek. Połączę te smakołyki ze sobą. O, rety. To jest mega kwaśne. Ale takie fajne. No to teraz ja. O jacie. Ale odjazd. Pierścionek ze słodkim brylantem. Ej, dlaczego nie wchodzi na palec? Nie pasuje? A, jednak pasuje. Przepiękny. Mm, mam też tutaj słodki żel. Nałożę trochę na pierścionek i zliżę prosto z palca. Mmm, jest naprawdę pysznie. Chociaż nie. To jest kwaśne, mega kwaśne. Aj! Słuchaj, mam pomysł. Daj mi to! Szybko! A, rozumiem. Wymieńmy się. Otworzę twój plastikowy kibelek i spróbuję. Słodziutki lizak. I... Ojej, to też jest kwaśne. A ja spróbuję twojego żelu. Jest niesamowicie kwaśny, ale podoba mi się. Słodki, kwaśny to jest mega zabawne. Kto pierwszy? Ja podniosę twoją pokrywkę. Mentosy? Mentosy są świetne. Zobacz, co potrafię. To jest naprawdę zabawne. A teraz je zjem. Uwielbiam mentosy. Mmm. Sprawdź, co ty masz. O wow, ale masz farta. Otworzę te piękne różowe puszki Coca-Coli. Założę ten oto fantazyjny kapelusz. No i gotowe. Czas start. O tak, jestem w raju. To jest naprawdę dobre. Rewelacja. Dasz mi spróbować? Nie. Ale wredota z siebie. A, przecież mam mentosy. Uważaj, koleżanko, idę po ciebie. Trzeba było mnie poczęstować. Ojej, co się dzieje? Dlaczego tak dziwnie leci? Gdzie jest kola? Coś się zbliża. O, o, tego nie przewidziałam. Ale było zabawnie.